Już dzisiejsza piąta paczka Fusion Strike akurat Pokémon Gen- z Gengarem. Dobra, otwieramy. Hmm. Trochę trudno je się otwiera.
Widzowie, nie mam.
Pomóc?
Nie, nie, nie. No, nie pomaga.
<laughs>
Boże, chyba kole znów będą nożyczki. Dobra, widzowie, musimy tu użyć nożyczek.
Dobra, tnij. Ej, moglibyśmy zrobić taki challenge, że mamy paczkę, przecinamy, a potem patrzymy, jakie są karty. I się zmarnują, jeżeli będzie jakaś dobra. O!
No i widzowie, kolejny kodzik.
Ło! I mamy kolejny kodzik. Zobaczcie, wpi- nie no, wpi...
Nie, nie, poka- nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
wpiszcie sobie.
To jest mój kod.
No.
Dobra, widzowie. Dobra, widzowie.
Dobra. Kodziki niestety nie możemy pokazać. Nie, nie wiem, ale pewnie przez tą osobę.
Pokazałeś twarzy.
No i jakby tu są jeszcze jakieś. Ale ogólnie to są.
Ej.
Dobra. No o, fajny do łapania.
Uuu, prąd, energia.
I energia, mam taką energię. I ten e, trainer. Ło, jak się błyszczy.
Nie ten trainer.
I ten trainer też się błyszczący. No, jakaś nazwa Sydney czy coś tam.
Dobra, widzowie, i otwieramy szóstą paczkę.
No. Dobra, teraz szósta paczka. Ta. Ogólnie taka. Dobra, mamy kamerę i otwieramy. No ale tam nożyczki weźmiemy.
Nie, ja otwieram.
Dobra, nakieruj bardziej. I o, legendarny kodzik.
Nie, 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 bez ko- Tu. Tu mamy kodziki. Nie, nie.
Dobra, teraz przełożymy siedem.
Trzy na tył.
Jedna, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra.
Przecież tu nic się nie zmieniło.
Ło, rzadka. Ło, fajna, świecąca jakoś. Energia wodna.
E, mogę energię? Mogę. Jest trzecia energia wodna. Widzowie.
Dobra. O, fajny trainer. Tu mamy softbata czy coś tam jakiego. No i Volorb. O, to jest fajny Pokémon. O, i jakiś fajny pies. No, to, to tyle. Jeszcze została nam ostatnia paczka.